Startujemy od wyznaczenia skali podobieństw tego dużego ostrosłupa do małego ostrosłupa. Możemy też na odwrót tą skalę wyznaczyć, to nie ma tutaj znaczenia. Skoro są podane pola, to skalę podobieństwa musimy zapisać w drugiej potędze. Możemy to skojarzyć z jednostką kwadratową, która jest przeznaczona dla pól. Gdybyśmy mieli porównywać objętości, to wtedy skalę mielibyśmy w k w trzeciej potędze, czyli k do potęgi trzeciej. Dobra, to zapiszemy tak. 1350 podzielić przez 150. Tutaj skracamy przez 10, następnie przez 15 i otrzymujemy 9, a po spierwiastkowaniu mamy k równe 3. I to jest skala podobieństw długości odcinków w tych bryłach. I teraz skoro wiemy, że w tym dużym ostrosłupie wysokość ma taką długość 21 cm, natomiast w tym małym ostrosłupie długość wysokości byłaby równa 21 odjąć x, tak, to wtedy byłby ten odcinek tutaj, to tutaj wpiszemy 21 odjąć x, no to skala podobieństwa jest równa 3, czyli 3 do 1, 3 do 1. Pomnóżmy tutaj po przekątnych. 21 odjąć x razy 3 to jest 63 odjąć 3x, 1 razy 21 to 21, minus 3x zostawiam z tej strony, 63 przenoszę na prawą stronę, więc tutaj otrzymuję minus 42. Dzielę obustronnie równanie przez minus 3 i stąd mamy wyznaczony x. I to trzeba było policzyć w tym przykładzie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!